Trwa zbiórka na Wojtusia. Link macie w opisie filmu. Ale nie, tutaj jeszcze drugie chyba było, nie? Stado sarenek. A to malutkie. Zmiana przynęty na woblera takiego. No, na P Z W trzeba się ochodzić, żeby rybę złowić. Ryby, ryby, ryby. Witajcie. Ruszamy spod naszej ulubionej żabki. Żabka, uwaga, to mogłaby być twoja reklama, ale i tak jest, macie za darmo. Na hot dogi. Bo dzisiaj niestety zapomniałem, jest święto i wszystkie sklepy są zamknięte, a mało tego, nic w domu nie było w lodówce, więc nie mieliśmy z chłopakami wyboru. Lecimy, startujemy na szybki spinning. Yy, za drapieżnikiem, za okoniem. Nastawiamy się na olbrzymie okonie, bo wiemy już, że tam takie są. Zresztą, jak widzieliście niedawno, taki film dałem, co Kornel złowił okonia. Dzisiaj jedziemy złowić tych okoni więcej. No niestety, jest godzina już prawie pierwsza. Na pierwszą się umówiłem, jeszcze dojedzie do mnie szwagier Piotruś. I nie wiem, z kim on będzie, czy z synkami, czy, czy z żoną, z ciocią Madzią. Zobaczymy nad wodą. Także trzymajcie kciuki, żeby dzisiaj ten był ten dzień, żeby dzisiaj się udało. Lecimy. Puh! Jest bardzo przyjemny dojazd na to łowisko. Takim laskiem. No teraz mamy porę, jaką mamy, iście zimową, nie? Tylko śnie- fakt faktem śniegu nie ma, nie? No, a ci już, o, na komórce, tak. Dzień dobry w ogóle.
Ja się witałem z widzami.
Aha. Dwa, trzy, cztery. Cztery auta są, jest trochę ludzi, o, nawet ktoś łowi. Także wbijamy. Pierwsze stanowisko, chłopaki się rozkładają.
Pan obok nas już w ciągu pięciu minut złowił dwa ry- dwie ryby.
Tak. Dwie ryby na małe przynęty to jest dobry znak. To znaczy, że jest może dzisiaj dobry dzień na ryby i że chłopaki coś połowią.
Bardzo dobry. Połowimy nareszcie.
Wybieraj, Kornelek, jaką chcesz przynętę.
Pistolet. Kurde, jakbym wziął kolegę, to bym te pistolet.
A Maciek nie chciał jechać?
Chory.
Chory, o widzisz.
czterdzieści stopni gorączki.
O kurcze. Kornelek, wybieraj sobie. Pomóc ci?
Nie.
Miki, uważaj, za tobą jest wędka, żebyś nie złamał. Słyszysz?
Tak.
Zobaczymy, co Kornel... Uważaj, mówię, patrz, mało co nie stanąłeś na szczytówkę. Zobaczymy, co Kornel weźmie na pierwszy strzał. O.
Taką dużą?
Pokaż. A ja wiem, czy taka duża. Ja na większą złowiłem...
Ja biorę
Nie, to on złowił na konia takiego zielonego.
to, na tą.
Na to nie.
Tak.
Pod kolor kurtki, także...
Ej, a gdzie są te małe przynęty?
Ej, nie rób tak, nie rób tak, nie, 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 nie. Proszę to poukładać.
No Kornel porozwalił, a nie ja.
Brakuje jeszcze jednego pudełka.
Które Kornel zabrał.
Ale nie, tutaj jeszcze drugie chyba było, nie? O, możesz od tej spróbować, Miko.
Dobra, nie zamykam tego, bo zmienię jeszcze możliwe.
Kornel już. Cyk. Tylko uwa- uważaj, bo tam są gałęzie, widzisz?
I szczupak. Już zahaczył.
No właśnie. To miej to na uwadze. Mikołajowi będzie łatwiej rzucać. Widzicie, tutaj jest ten parking, więc zaczynamy pierwsze stanowisko. Pierwsze rzuty poleciały do wody. Jest trochę ludzi spacerujących, ale woda dzisiaj jest rozmarznięta. Wtedy jak byliśmy, to tam praktycznie cała było zamarznięty ten róg. No oby. Powolutku zwijajcie, co mogę jeszcze doradzić. A jak to nie pomoże, to trzeba będzie kombinować. O. I powolutku. Może są wygłodniałe, no nie?
No, może nie wykute.
To nie wykute to też. Bo był lód. Jest wujek Piotruś, przyjechał. Ciekawe, czy sam, czy z ekipą. Zaraz zobaczymy. Ahoj! Jak poznajecie, to jest ta miejscówka, gdzie Kornel złowił tego okonia ostatnio. Też był Piotruś, też był Filipek, przynieśli nam szczęście. Jak przyjechali, ten okoń się pojawił. Dlatego tu szybko przyszliśmy i mam nadzieję, że ten okoń do nas wróci. Chłopaki biczują wodę, ja nie łowię. Pilnuję, dwie wędki wzięliśmy, ale to tak zawsze bywa. Od czasu do czasu, jak Kornelowi się czasem znudzi, to biorę sobie wędkę i rzucę kilka razy, także nie jest źle. No trzymajcie kciuki, miejmy nadzieję, że to będzie to. I wisienki wypadną. Uh, tutaj zaczęliśmy, tutaj skończymy. Tutaj stał wcześniej jakiś wędkarz i jemu dwie ryby przy nas wzięły w przeciągu dwóch minut. A nam, zobaczcie, przez dwie godziny nic nie pyknęło nawet. Ostatnia nadzieja, że tutaj się coś pojawi. Małe przynęty zakładamy. Miki się zastanawia, co może spróbować na obrotówkę. On na twistery mówił, że łowił. Albo tego zielonego twistera, Miko, załóż, co miałeś. On będzie super.
Nie wiem.
I ostatnia szansa. Zobaczymy. Będzie Kornel ryba?
Idziemy, idziemy nawet do tej kuźni?
Ostatni rzut, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze łowienie. Dzisiaj mamy piątek, umawiamy się, że w niedzielę tutaj wrócimy prawdopodobnie. Albo na jakieś inne łowisko pojedziemy. Zła pora, no fakt faktem trochę. Albo rano, albo wieczorem powinniśmy przyjechać. Zwłaszcza w takim okresie zimowym.
Nie ma ryb.
Także są, tu są.
Wiem.
Nie dzisiaj, to jutro. Hello, witajcie w nowym dniu. Nowe wyzwanie. Rzeka. Patrzcie, jak płynie. Jest to rzeka Wisłoka. I co? Idziemy, słuchajcie. Zrobimy obchód. Jest podwyższony stan. No ale no to widać po tym słupie w sumie. Ale cóż, cóż z tego. Spróbujemy się dobrać do rybek. Teraz jest taka przerwa, nikt tutaj nie łowi za bardzo, bo się nie da. Więc liczę na to, że ryby nie są pokute, że są wygłodniałe. No i że coś się nam na haku zamelduje, tak? Sprawdzimy to specjalnie dla was. Odpuszczamy już te staw cyranowski na chwilę. Odpuszczamy rzemień. Bierzemy się teraz za coś innego, żeby było urozmaicenie, no bo ile można w te same miejsca chodzić? Jak będzie jakieś pierwsze... O, tu jest zejście, Miko. Może tu spróbujmy, chodźcie. Strasznie dawno mnie tu nie było. A tu bobry chyba wyślizgały dupami. <laughs> Sznurówki musicie powiązywać.
Ja mam pod nogami. Jest mega ślisko, uważajcie. To, to jakiś człowiek jest już tu.
Co, co człowiek?
Wypieprzył się, patrz.
Co, dupa odbita?
No nie no, but.
Aha. No może. To uważajcie, żeby nie wpaść do wody. Pierwsza przynęta wybrana, Kornelek takiego dużego wybrał.
Co on tu zrobił?
Co, splątało się?
No.
Dzisiaj się chłopaki zamienili wędkami.
Właśnie.
Ta jest bardziej sztywna. Większymi przynętami można łatwiej rzucać. Tamta jest miękka, co ma Mikołaj. Ale... O, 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 abyś wpadł. Muszą być dość ciężkie przynęty, bo widzicie, jaki jest nurt.
No bo.
Co, Kornelciu?
Splątane tu jest wszystko.
Pokaż. To w transporcie. Dobrze jest już. Masz. Nie, nie ten, nie obija ci o dno, Miko?
Nie.
Nie wiem, czy cięższej nie trzeba założyć, co? O, i tutaj właśnie na taką rzekę to nawet dzisiaj możecie na woblery spróbować, te co mam na Wisłę, bo ona płynie, ta Wisłoka jak Wisła dzisiaj normalnie. Szybko pracujące woblery. No i może jakiś pan Boleń się zamelduje na haku. Zobaczymy. Na razie na gumę niech próbują, nie?
Piszcie co w komentarzach, co wy używacie na taką wodę. Ona normalnie taka nie jest. Zresztą ja tutaj niedaleko nagrywałem już dużo filmów i kurczę, wiecie, że tutaj kamienie wystają. Tak się Wisłoka zmienia, niestety. Albo stety, nie? To jest jej urok. Zmieniamy miejscówkę, idziemy takim wałem. Patrzcie, jak jest tutaj pięknie. No coś pięknego. Nie za bardzo da się łowić, <laughs> ale taki spacer, czysta przyjemność. Tak to w życiu bym się nie ruszył, żeby tu przyjść. Patrzcie. Stado sarenek.
Saren.
A to malutkie.
Malutkie mówię.
A to matka chyba jest na przodzie.
I dwójka małych.
No, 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 no.
Jeden ci zginął, wcześniej było więcej.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ale słodziaki.
Ale ładnie biegną do nas.
No. Widzicie ryb, nie zobaczycie chyba. <laughs> Ale sarenki chociaż. Moglibyśmy mieć takie w ogrodzie, nie?
Niedawno do nas przyszła jedna. Albo jak się, albo jak się liski u nas bawiły.
No one... No. <laughs>
Ale leci.
Stoją. Fajny, piękny widok.
Ale nawala.
No i tym sposobem doszliśmy, charakterystyczne takie miejsce, bo my jesteśmy w ogóle na wysokości Mielca, jak tego wam nie powiedziałem. Kładka na Wisłoce. Także jeszcze tutaj z tej strony spróbujemy. Później przejdziemy na drugą. No i chyba z Maćkiem się spotkamy. Bo w międzyczasie nie, nie powiedziałem jeszcze, z Maćkiem się dzwoniłem. Ma wziąć drona i chce też się ruszyć z domu, także się spikniemy. I tutaj są fajne miejscówki, które osobiście znam. Wiem, że tutaj są ryby, więc jeżeli coś się ma wydarzyć dzisiaj, to właśnie tutaj. Także trzymajcie kciuki. Ostatnie podejście smoka. No i co? Weszliśmy na ten... Nie, z mostu nie rzucaj. Na mostek. W tamtą stronę pójdziemy. O, tam jak się przypatrzycie, jest Maciuś. Do niego idziemy. O, piękne miejscówki są, patrzcie. Coś pięknego. Cały ten brzeg można tam w tamtą stronę spenetrować. Albo w tamtą stronę. I tam jest w tamtą stronę próg taki. Nie wiem, co tam jest, jakaś przepompownia czy coś. Tam bliżej przepompowni już nie wolno łowić, jest zakaz łowienia, ale tutaj jeszcze można. O, jest dron. Widzicie?
Dobry.
Tu jak tu, może tam na lewo, co?
No. Na lewo, na lewo.
Tutaj to, to, to drzewo jest zaraz.
Wyrcys, pani wyrcys.
Nie łowimy?
Chodźcie.
Przewietrzymy, bo przynajmniej
Zmiana przynęty na woblera takiego. To jest wiślany wobler od Gugiego.
Czekaj, mi się skóra.
Yy, bo Wisłoka, zobaczcie, płynie tu jak Wisła. Jest bardzo mocny nurt. I liczymy na klenia. Taki kleniowy. Malutki. A klenie tutaj wam zdradzę, jak pamiętacie, właśnie na takie najmałe woblerki najlepiej biorą. Co, zmieniasz też przynętę? Chcesz też woblera?
No,
Albo se sam wybierz zresztą. Przynęt od cholery mamy, naprawdę. Może któregoś z tych woblerów byś chciał wypróbować. O, taki jest kleniowy.
okej.
Chcesz tego malutkiego?
No.
Drugi. Musisz sobie go... O jest, nawet się odczepił, popatrzcie. Olbrzymi ster. A co to jest? Szakal. Gugi i Aduch. Szakal. Widzicie? Chłopaków z Warszawy. Dobra, tutaj na razie wrzuć, później sobie to pozbieramy. Oby szakal ci przyniósł. To jest rękodzieło, Kornelku.
Jakie rękodzieło.
Także ręcznie robiony. Także dobrze, żebyś go nie złamał, nie urwał.
tam jest spokojna woda, nie?
Tak wygląda miejscóweczka, jak widzicie. Tam jest przed nami taka zatoka jakby. Zwróćcie uwagę, stojąca woda. W lecie można by tam spróbować z przystaweczką połowić. Ale to już następnym razem. Kupę kilometrów żeśmy przeszli. No na P Z W trzeba się ochodzić, żeby rybę złowić. No nam się to dzisiaj nie udało. Ale fajnie, że się poruszaliśmy. Troszeczkę spinningu nie zaszkodzi. Jest, tak z przymrużeniem oka o tym P Z W mówię. Słuchajcie, jest wiadomo, pora roku jaka jest. Większość z was już pewnie nie łowi. Pojedynczy tacy wytrwali łowcy jak my są, bo my, jak wiecie, cały rok łowimy i się nie poddajemy. Maciek do nas dołączył, też jeszcze próbuje, ale to już nic z tego nie będzie. Kornel już wymiękł.
Mikołaj już mówi też, że ma dość, więc to by było na tyle. Jak dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę. Osoby, które są nowe, macie przycisk subskrybuj, kliknijcie, będziecie dostawać informacje o nowych filmach, a nowy film jak zwykle w piątek dziewiętnasta, bo weekend zaczyna się w piątek dziewiętnastej na kanale Łowca. I jeszcze na koniec przypominam, jak ktoś ma ochotę wesprzeć, jest cały czas trwa zbiórka na Wojtusia. Link macie w opisie filmu. Nie namawiam na siłę, kto ma po prostu ochotę, tylko wam przypominam. No i tyle. Ostatni raz z Wisłoki. Ryby, ryby, ryby. Puh, cześć.
Tajemnicze hasło. Kto dotrwał do końca, niech w komentarzu napisze słabe brania. Koniec.
Dołącz do obozu łowcy, klikając przycisk subskrybuj i poczuj moc, jakiej nie doznałeś nigdy dotąd.